Witam serdecznie, Piotr Dutkowski, Yara Poland.
Mariusz Kąkol, firma Bayer, marka Seminis.
Jesteśmy dzisiaj w rodzinnym gospodarstwie państwa Kubiak, między Piątkiem a Łęczycą. W produkcji jest ponad 10 hektarów marchwi. Marchew uprawiana od najwcześniejszej po późną. Wszystko uprawiane na świeży rynek, czyli potrzebna jest jak najwyższa jakość i jak najlepsze odmiany.
Odmiany, tak.
Mariusz, jakie tu odmiany ma u producenta?
W tym roku producent postawił głównie na odmianę Karibu. Tutaj ona jest w większości w tym gospodarstwie uprawiana, ale również są odmiany wcześniejsze, jak Karwora i Karuba, na których właśnie tutaj jesteśmy. Te odmiany zostały tutaj wysiane w połowie marca, mamy końcówkę sierpnia. No i co warto powiedzieć, że odmiany wczesne, których wegetacja jest troszeczkę krótsza, nadal stoją w polu i trzymają swoją jakość handlową. Świadczy to o tym, że naprawdę są to odmiany, które mają bardzo dobre, bardzo dobre przetrzymanie w polu, tak? Czyli ten field holding jest tutaj na bardzo wysokim poziomie.
No jest to ważne, ta jakość dla producenta, mówię, przede wszystkim na świeży rynek, supermarket jest bardzo wymagającym klientem dla nich, także ta jakość jest ważna. No i tutaj nawożenie na pewno jest pomocą w uzyskaniu tej jakości, w uzyskaniu plonu. Najpierw chciałbym tutaj skupić się na tej górze, która jest naci, która jest ważnym aspektem, jeżeli chodzi o zbiór. Jest to też cecha odmianowa, tak? Utrzymanie się naci, regeneracja, odnowienie, ale możemy to również zastymulować nawożeniem. Zbiór jest za nać, czyli potrzebna jest mocno trzymająca się tą nać i to budujemy azotem, potasem, ale wapń też będzie tutaj potrzebny. I tutaj regulujemy sobie, tak powiem, azotowo, ile tej naci sobie zbudować, jak tą odmianę poprowadzić, bo też to również jest, tak jak powiedziałem, cecha odmianowa. Jeżeli chodzi o dół, to pamiętajmy, marchew tego azotu dużo nie potrzebuje, jest gatunkiem, który łatwo kumuluje azotany, a tutaj plon budujemy potasem. W gospodarstwie jest prowadzony cały pakiet nawożenia na produktach Yara. Były zrobione analizy gleby, zrobione były zalecenia przeze mnie i zaczęliśmy od Yaramila Complex na początek, przed siewem, następnie Nitrabor, czyli saletra wapniowa z borem i kończyliśmy tutaj Unika Calcium, czyli saletra potasowa. Jeżeli chodzi o te mikro, ważnym elementem jest bor i tutaj chodzi o gładkość, czystość skórki i właśnie nieciemnienie po myciu, czyli kilka zabiegów, 2-3 zabiegi, pamiętajmy, uzupełnić ten bor dolistnie. I który również jest i w kompleksie, i w nitraborze.
Mariusz, teraz jaka odmiana jest zbierana?
Jesteśmy po zbiorze Karibu, częściowo Carlano, czyli odmian zdecydowanie późniejszych, ale jak widać te odmiany również bardzo dobrze nadają się tutaj na te wcześniejsze zbiory. No i jak widzimy tutaj gospodarze przesuwają się w kierunku tych odmian troszeczkę wcześniejszych, które będą kopane odwrotnie niż do tego, niż powinno to być. Ale myślę, że to jest dobry moment i zwrócić uwagę na to, że mimo tego, że te odmiany są po tej wegetacji, nadal zachowują bardzo zdrową, silną nać. Ten korzeń jest równo wypełniony, nie przerasta, na tą chwilę nie pęka, więc myślę, że to są bardzo istotne aspekty pod kątem doboru odmian. Jak widzimy tutaj na tym poletku dobór odpowiednich odmian i cały program nawożenia kompleksowy od A do Z od firmy Yara Poland może być naprawdę gwarancją sukcesu.
Także życzymy dobrych cen, wysokich plonów i do zobaczenia z kolejnych pól.
Pozdrawiamy.